Na co należy zwrócić uwagę, wybierając ładowarkę domową?
Bardzo często spotykam się z takim pytaniem, dlaczego ta ładowarka, którą standardowo otrzymujemy gdzieś tam przy zakupie samochodu plug-in czy elektrycznego, nie do końca spełnia oczekiwania powiedzmy tych fachowców, którzy są w stanie ocenić tą ładowarkę, w jaki sposób ona została wykonana. Musimy jedną taką kwestię poruszyć, że z samochodu elektrycznego może się pojawić upływ prądu stałego. Nie wszystkie te urządzenia, które dają nam możliwość ładowania się z gniazdka, mogą monitorować ten prąd. Musimy na to zwrócić uwagę. Tym bardziej, że ładowarka przydomowa to nie jest jakiś naprawdę szczególnie wysoki koszt. To jest koszt rzędu między 2000 a 3000 zł, gdzie mamy już te wszystkie elementy zabezpieczające upływ prądów stałych na poziomie 6 mA zabezpieczone i dzięki temu możemy się czuć bezpiecznie. W takiej ładowarce jest zainstalowany prawdziwy sterownik, który komunikuje się z samochodem i samochód, kolokwialnie mówiąc, taka ładowarka rozmawia z urządzeniem pokładowym samochodu i daje możliwość wykorzystania tego ładowania tym prądem zmiennym. Dzięki czemu możemy się czuć bezpiecznie, że nie powstanie żaden łuk zwarciowy, do naszej sieci przydomowej nie popłynie prąd stały, co by mogło uszkodzić nasze urządzenia, które mamy zainstalowane w domu. A zarazem ten prąd będzie na tyle dobrze zmonitorowany, będzie do tyle dobrej jakości, że samochód będzie się ładował. Taka ładowarka zawsze nam jeszcze dodatkowe daje komunikaty, czyli czy samochód, czy ten prąd jest w odpowiedniej jakości, że został zakończony cykl ładowania, odpowiednia komunikacja wizualna poprzez światło zielone, czerwone czy niebieskie, na jakim etapie jest to ładowanie. Te wszystkie informacje możemy otrzymać z takiej ładowarki przydomowej, która jest wpięta w sieć elektryczną przydomową. Jeszcze jeden taki aspekt mogę poruszyć, chciałbym poruszyć, który pokazuje, że bardzo często ładowarka, która jest dodana, to nawet nie powiedziałbym, że to jest ładowarka, to jest element taki, który tylko komunikuje, daje nam możliwość komunikacji, ładowania z sieci domowej, z typowego gniazdka 16-amperowego. Musimy pamiętać, że nie możemy tego przewodu przedłużać innym przewodem. Bardzo często zdarza się tak, że wykorzystuje się przedłużacz ogrodowy, nie rozwijając tego przewodu, co powoduje w tym momencie od razu duży spadek i zwiększenie niebezpieczeństwa wywołania pożaru bądź ewentualnie przepięcia również w takiej naszej instalacji. Także zwróćmy uwagę, jaką ładowarkę wykorzystujemy i kupując samochód za no niemałe pieniądze, uważam, bo za 50, 60 czy 100 tysięcy złotych w pełni elektryczny, nie żałujmy tych 3000 złotych na porządną ładowarkę. I zapraszam do kontaktu z firmą ELZAB, która taką ładowarkę posiada w swojej ofercie typu cc Home.